Hej ty! Tak, do ciebie mówię. Przyznaj się, na pewno nieraz słyszałeś, że kiedy ciężarówka albo autobus podjeżdża na przykład do świateł na skrzyżowaniu, hamuje i się zatrzymuje, to wydaje z siebie dźwięk syczenia. O co chodzi z tym syczeniem? Bo może kuźwa oni wszyscy jeżdżą z jakąś awarią i nie wiedzą o tym, bo ich kabina jest dźwiękoszczelna czy coś. I tylko my, osoby z zewnątrz, słyszymy, że coś jest nie tak. Jak to jest? Zacznijmy od tego, że pojazdy ciężarowe to nie przelewki. Ważą dużo, z masywnym ładunkiem, łącznie nawet trzydzieści czterdzieści ton, więc taki hydrauliczny układ hamulcowy z osobówki by mógł tutaj nie wydolić. Na przykład płyn hamulcowy mógłby się zagotować przy intensywnym hamowaniu takiej masy, no i tragedia murowana. Dlatego ktoś kiedyś wymyślił, że zamiast cieczy użyjemy powietrza. I to się sprawdziło. Zatem w ciężarówkach mamy pneumatyczne układy hamulcowe. Co to nam daje? Przede wszystkim możemy osiągać bardzo duże siły hamowania przy niewielkich naciskach na pedzia. W łatwiejszy sposób możemy podpiąć do układu naczepy, które ciągniemy ze sobą. No i takie powietrze może zostać użyte do napędu różnych urządzeń na pokładzie naszej ciężarówki, na przykład wspomagania układu kierowniczego. W osobówkach bardzo rzadko znajdziecie tego typu układ, między innymi ze względu na masę, gabaryty i brak potrzeby takich dużych sił hamowania. W takim przykładowym pneumatycznym układzie hamulcowym e, mamy napędzaną przez silnik sprężarkę, która na bieżąco pobiera sobie powietrze z atmosfery i spręża je oraz podaje do głównego zbiornika układu. Nasz pedał hamulcowy steruje zaworem, który kontroluje przepływ powietrza ze zbiornika do specjalnych komór hamulca powietrznego umieszczonych w pobliżu każdego z kół. Kiedy wciskamy ten pedał hamulca, to następuje wpompowanie pod wysokim ciśnieniem powietrza do komory roboczej, które zaczyna napierać na membranę, pokonując opór sprężyny powrotnej i przez specjalny mechanizm z rozpieraczem rozpoczyna się hamowanie. Kiedy zdejmiemy nogę z hamulca, to zawór doprowadzający ciśnienie do komory roboczej się zamyka, a wpompowane powietrze cofa się i wylatuje do atmosfery przez zawór, co powoduje spadek ciśnienia w układzie do ciśnienia atmosferycznego. I właśnie to jest ten magiczny, syczący dźwięk, który wszyscy słyszymy. Ulatujące sprężone powietrze, którego w tym momencie nie chcemy w tych komorach. To powietrze też potrafi ulatywać, kiedy zbiornik i cały układ ma już wystarczająco dużo powietrza w zanadrzu i żeby go nie rozsadziło, to wypuszcza je przez zawór bezpieczeństwa. Okej, Krystianie, ale co w przypadku, gdy dojdzie do jakiejś awarii tego powietrznego układu, na przykład pęknie przewód z powietrzem, to ucieknie i co? Żegnamy się z życiem, bo to cholerne powietrze Uszło z układu i już nie mamy czym hamować? No właśnie nie. Te komory hamulcowe, co są przy kołach, posiadają bardzo fajną cechę, a mianowicie zabezpieczenie na wypadek awarii. Jak to działa? Kiedy sobie jedziemy i nasz pneumatyczny układ hamulcowy działa prawidłowo, to powietrze pozostaje w komorze bezpieczeństwa znajdującej się tuż obok i te napiera na mocną sprężynę, wyłączając ją. Natomiast kiedy z jakiegoś powodu doszłoby do nieszczelności w przewodach, to powietrze z tej komory bezpieczeństwa wyleci w cholerę oraz do akcji wejdzie cała na biało. Tak, ta mocna sprężyna i mechanicznie dociśnie szczęki do bębnów albo klocki hamulcowe do tarczy. Dobre, nie? To taki przykład systemu, który jeśli ulegnie awarii, to zrobi to w sposób bezpieczny. Kiedy ciężarówka chce ruszyć z miejsca i kierowca zwalnia hamulec parkingowy, to komora bezpieczeństwa ponownie napełnia się powietrzem, co zwalnia hamulce i pozwala na swobodne toczenie się kół. Takie zabezpieczenie istnieje, gdyż jeśli doszłoby do awarii układu hamulcowego w takich ciężkich pojazdach ciężarowych, autobusach, to potencjalne skutki takiej awarii mogłyby być znacznie poważniejsze niż takiego gulfa w hatchbacku. To już wiecie, co to za dźwięk. Piszcie propozycje do kolejnych filmów, no bo dobrych pomysłów nigdy za mało, a wy czasem macie takowe. Pamiętajcie o ocenie tego filmu i rozważcie subskrypcję tego kanału, aby być na bieżąco. Trzymajcie się i cześć!